Drodzy rodacy poza granicami kraju. W różnych miejscach na świecie Polonia i Polacy za granicą dają wspaniałe dowody solidarności i niesienia pomocy w swoich lokalnych środowiskach. Od czasu ogłoszenia w kwietniu akcja Polonia for Neighbors przynosi konkretne działania w czasie globalnej pandemii, okresie szczególnie trudnym dla starszego pokolenia. Z tym większą wiarą i nadzieją zapraszam przedstawicieli środowisk polonijnych, zwłaszcza osoby młode będące za pan brat z nowoczesnymi technikami informatycznymi, do włączenia się w uruchomioną przez polski rząd akcję Cyfrowy e-Wolontariusz w ramach programu Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów. Każdy z nas może poprzez akcję Wspieraj Seniora pomagać innym w korzystaniu z narzędzi do komunikowania się na odległość czy załatwianiu spraw urzędowych przez internet. Zostań cyfrowym e-wolontariuszem. To naprawdę proste. Wystarczy wejść na stronę www.wspierajseniora.pl i kliknąć przycisk Cyfrowy Wolontariusz.